Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L. Już na wstępie chciałbym przypomnieć Wam o trwającym konkursie, do którego zasady podlinkowuję w opisie, a dziś przygotowałem dla Was kolejny odcinek z cyklu Koszary, o który od dawna mnie prosicie. Zastanawiałem się przez jakiś czas, czy jest jeszcze jakiś zestaw godny uwagi w Battlefieldzie cztery, no i oczywiście okazało się, że tak. Dziś świat w czarno-białych barwach, ale nie ze względu na nasz nastrój czy podejście do życia, ale ze względu na to, że głównym bohaterem dzisiejszego zestawu będzie M A V. Zacznijmy jednak tak jak zwykle od omówienia całości, poczynając od broni głównej. I skoro gramy zwiadowcą, no to oczywiście mamy dostępne karabiny snajperskie, ale ja nawet na te największe mapy w dużym podboju wybierałem sobie D M R-a, ponieważ był on o wiele bardziej skuteczny w takich krytycznych sytuacjach. Oczywiście sprawdzał się na dystansie, ale jeżeli ktoś podszedł bliżej, to także mogłem z niego skorzystać. Na mniejszych mapach i na takich mapach, gdzie spodziewalibyśmy się, że przeciwnik może podejść do nas bliżej, na przykład w szturmie, szczególnie w obronie, albo wtedy, gdy sami będziemy grać bardziej agresywnie, na przykład w ataku, wybierzemy sobie jeden z karabinków. Jeżeli chodzi o setup zarówno D M R-a i karabinku, to oczywiście pozostawiam to w waszej gestii. Jeżeli lubicie pozostać niewidocznie na minimapie, to możecie użyć tłumika, a jeżeli nie, to korzystacie z tych dodatków, akcesorii i celowników, które wam najbardziej odpowiadają. Jeżeli chodzi o broń osobistą, no to ja korzystałem z G osiemnaście, zwłaszcza w połączeniu z D M R-em. Wtedy ta broń dawała mi możliwość podjęcia walki z dobrą bronią automatyczną na krótkim dystansie. Także w połączeniu z karabinkiem biegałem z G osiemnaście, ale jeżeli ktoś chciałby mieć coś na dłuższy dystans, no to można pokusić się o Magnuma, choć karabinek i tak wybieramy raczej na te mniejsze mapy i raczej wtedy, kiedy będziemy grali agresywniej i troszkę bliżej wroga. Jeżeli chodzi o gadżety, no to pierwszy z nich to oczywiście M A V, o nim nieco więcej później, albo znacznie więcej nawet później. No a w przypadku drugiego gadżetu to po raz kolejny, w zależności od mapy, od trybu oraz sposobu gry, wybierzemy sobie albo C cztery. Ja C cztery brałem oczywiście na te większe mapy, albo na takie mapy, gdzie wiedziałem, że będzie dużo pojazdów i chciałem mieć coś, czym będę mógł z nimi powalczyć, na przykład na mapach z dodatku Chińska Nawałnica, no to C cztery praktycznie jest nieodzowna, jeżeli chodzi o właśnie zwiadowcę. Na mniejsze mapy, na takie mapy, na których nie było pojazdów i na takie mapy, których byłem troszkę bardziej stacjonarny, to wybierałem sobie taksa, szczególnie w obronie, w szturmie, albo na przykład wtedy, kiedy chciałem pilnować jednej strefy lub też jednej flagi. Na szturm w ataku i do gry agresywnej polecam z kolei czujniki ruchu, czyli te kule z gadule, ponieważ one pozwalają nam się przesuwać i skanować otoczenie, przynajmniej na minimapie, wtedy kiedy biegniemy, kiedy nie używamy mawa. Tak więc takie gadżety właśnie znajdują swoje najlepsze zastosowanie w tym zestawie. No i idziemy sobie dalej. W przypadku granatów wybieramy je zgodnie ze swoją preferencją. Ja wybieram granaty zapalające, ponieważ one bardzo dobrze potrafią trzymać strefę, bardzo dobrze potrafią zatrzymać przeciwnika przed natarciem i na przykład możemy powstrzymać go przed uzbrajaniem albo rozbrajaniem M koma. Taki granat odłamkowy czy, czy granat R G O, on wybuchnie i wtedy przeciwnik spokojnie będzie mógł wrócić na to miejsce. A jeżeli rzucimy zapalający, no to już wiemy, że przez kilka sekund przynajmniej raczej przeciwnik tam się nie pojawi, a jeżeli już ktoś tam jest, no to się spala i myśli tylko o tym, aby stamtąd uciec. Także do gry taktycznej przekonałem się ostatnio, że zapalające to jest to, co dla mnie sprawdza się najlepiej. Jeżeli chodzi o ulepszenie polowe, bo to ostatnia rzecz, którą musimy sobie dobrać do naszego zestawu, no to wybieramy bezapelacyjnie to o nazwie Commandos. Po pierwsze, zwiększa ono liczbę przenoszonych C cztery lub czujników ruchu do odpowiednio sześciu lub pięciu na drugim poziomie, a przede wszystkim zwiększa nam zasięg taksa oraz mawa o czterdzieści procent, aż o czterdzieści procent na poziomie trzecim i to daje nam ogromną przewagę, szczególnie w przypadku mawa, kiedy na naprawdę długich dystansach możemy przeciwników oznaczyć, czy też korzystać z innych jego cech i właściwości, o których sobie właśnie teraz powiemy. Przechodzimy sobie do bohatera dzisiejszego odcinka, czyli do mawa i na początek kilka spraw technicznych. Otóż mawa możemy rozstawić w dowolnym miejscu, dość łatwo się go rozstawia w porównaniu do innych gadżetów, takich jak na przykład respiarka czy mina przeciwlotnicza. To miejsce nie musi być idealnie płaskie, wystarczy nam kawałek takiej przestrzeni, która nie ma żadnych tam głazów, żadnych elementów, które mogłyby nam tym przeszkadzać i możemy przejść do sterowania w dowolnym momencie i możemy to robić tak długo i tak wiele razy, dopóki ktoś go nie zniszczy albo nie rozstawimy nowego mawa. Gdy przestajemy obsługiwać mawa, on wyłącza się, zaczyna powoli opadać, jeżeli był w powietrzu, więc warto jest znaleźć takie miejsce, gdzie on spokojnie będzie mógł sobie opaść i gdzie będzie mógł się ukryć, abyśmy właśnie mogli z tego mawa skorzystać po raz kolejny. W przypadku dobierania mawa nie trwa to zbyt długo, więc jeżeli ktoś nam zniszczy mawa, poszukajmy tylko skrzynki z amunicją. Około siedmiu sekund chyba trwa dobranie kolejnego mawa i znów możemy rozpoczynać naszą akcję obserwacyjną.
W przypadku, gdy już tego mawa rozstawimy i zaczniemy z niego korzystać, warto jest znać wszystkie jego funkcje, ponieważ chyba nie każdy się orientuje, jak do końca M A V działa. Po pierwsze, oczywiście widzimy wszystko w podczerwieni, czyli w biało-czarnych barwach widzimy właśnie tylko zarysy przeciwników, wszystkich elementów, które są z nimi związane, czyli gadżetów, pojazdów, ewentualnie jakichś elementów takich jak na przykład torby z amunicją, czy też apteczki, które on wyrzuci, i praktycznie z każdym z tych elementów jest jakaś interakcja. Czyli możemy oznaczać żołnierzy, możemy oznaczać pojazdy, możemy oznaczać gadżety wroga, czyli właśnie te respiarki, te taksy, inne mawy, czy też na przykład moździerze, i to z dość dużej odległości i bez takiej konkretnej precyzji, jaką musimy mieć przy oznaczaniu przeciwników teraz po tym ostatnim patchu właśnie używając naszych broni, oraz możemy zaznaczać kilka celów jednocześnie, czyli jeżeli w tej strefie, do której celujemy, na którą patrzymy mawem, znajduje się kilka przeciwników, no to kilku z nich naraz oznaczymy, co jest niezwykle istotne, ponieważ możemy oznaczać całe grupy i przesyłać dzięki temu mnóstwo informacji w krótkim czasie do innych żołnierzy z naszego zespołu. Co więcej, możemy te gadżety, które sobie oznaczymy, niszczyć. Takie gadżety jak respiarki, taksy, moździerze czy też mawy przeciwnika możemy zniszczyć po ich namierzeniu. To namierzenie trwa około trzech sekund i wtedy mamy możliwość takiego strzału, jakby to jest taki impuls elektromagnetyczny, jak mielibyśmy to przekładać na, na jakiś taki realny świat, tak mi się wydaje. I ładowanie się tego impulsu trwa także około trzech sekund. Mamy taki pasek po prawej stronie w dolnym rogu i tam mamy też jedyneczkę, która nam pokazuje, że ten impuls jest załadowany i możemy go użyć wtedy, gdy właśnie taki gadżet możemy zniszczyć. Jeżeli chodzi o niszczenie skrzynek z amunicją czy apteczek przeciwnika, to nie musimy ich namierzać, wystarczy popatrzeć w ich kierunku, wycelować w nie i nacisnąć spust i wtedy zostanie automatycznie ona zniszczona. I jakby się wydawało, że to niewiele, to jednak dzięki temu możemy znacznie wspomagać właśnie żołnierzy z naszego zespołu, ponieważ przeciwnik nie będzie mógł się leczyć, przeciwnik nie będzie mógł dobierać sobie amunicji, także pamiętajmy, aby to robić. No i coś, co daje najwięcej frajdy, coś, co tygryski lubią najbardziej, to możliwość detonowania wszelkiego rodzaju ładunków. Czy będą to miny, czy C cztery, czy claymory, M A V ma możliwość ich detonowania, a co za tym idzie, M A V-em możemy zabijać przeciwników, nawet ba, zabijać, możemy niszczyć pojazdy przeciwników, nieraz ich w ten sposób zaskakując, szczególnie jeżeli użyjemy do tego celu ich własnych ładunków. Tak jest, moi drodzy, jeżeli zobaczycie miny przeciwnika i przebiegającego obok nich żołnierza, albo na przykład żołnierza drużyny przeciwnej, który kładzie C cztery, to jest bardzo istotne, nasz pojazd, to możemy ten nasz pojazd uratować. Jeżeli zdetonujemy C cztery położoną na nasz pojazd wrogą C cztery lub na przykład C cztery, którą przeciwnik wyrzucił właśnie z ręki, to nie zadamy obrażeń naszemu pojazdowi, ponieważ będzie to traktowane tak, jakbyśmy my rzucili C cztery na nasz pojazd, czyli będzie wybuch, ale nic naszemu pojazdowi się nie stanie, a przeciwnika zabijemy. Także ja bardzo często latając mawem i widząc, że właśnie jakiś zwiadowca czy też jakiś wsparciu chce wysadzić nasz pojazd, no to tylko czaję się na to, aż wyrzuci on C cztery, detonuje ją i czeka go niemiła niespodzianka. Nie ma nic chyba lepszego, nie czujemy się bardziej usatysfakcjonowani niż właśnie detonując takie ładunki i zabijając przeciwników z użyciem ich własnej broni, właśnie latając mawem, a oni mają pewnie zagwozdkę, co też się stało, w jaki sposób oni zostali zabici za pomocą tego małego robocika. Tak więc, moi drodzy, w ten sposób z grubsza przedstawiałyby się cechy i właściwości mawa, a jak najlepiej go wykorzystywać, jak najlepiej wykorzystywać taki zestaw? Otóż oczywiście najlepiej sprawdza się on, gdy mamy możliwość komunikacji głosowej ze składem. Wtedy jest wręcz nieoceniony i często na klanówkach wiele klanów poświęca jednego gracza, który jest pasywny i staje się oczami zespołu. My często tak robimy na podbojach, ponieważ ilość informacji, które on potrafi przekazać, a szczególnie współpracując chociażby z jakimś pojazdem, z czołgiem, kiedy na małym podboju mamy jeden czołg czy jedną lawetę, jest ona niezwykle istotna, więc wtedy M A V przeważnie współpracuje z czołgiem, raz, że może niszczyć ładunki, czyli miny przeciwnika, które ewentualnie miałyby mu zagrażać, a poza tym informuje go o ewentualnych przeciwnikach, którzy mieliby się znaleźć w jego zasięgu. Druga sprawa to jest kwestia odpowiedniego trybu, czyli jeżeli chodzi o podbój, to najlepiej jest stosować M A W-a defensywnie. Wtedy znajdujemy sobie jedną z flag, która jest przejęta przez nasz zespół, rozstawiamy sobie naszego mawa gdzieś w pobliżu, znajdujemy sobie bezpieczne miejsce w okolicach tej flagi, ale poza promieniem przejmowania, żeby wiedzieć, kiedy ktoś, kiedy przeciwnik pojawi się na tej fladze. No i jeżeli mamy taksa, to warto także tego taksa sobie rozstawić gdzieś w pobliżu, aby on dodatkowo nas przed wrogiem ostrzegał. No i wtedy możemy właśnie za pomocą mawa wspomagać naszych żołnierzy z naszego składu, czy też zespołu w przejmowaniu flag kolejnych. Oczywiście jeżeli nie mamy taksa w naszym pobliżu, to co jakiś czas musimy skanować także naszą najbliższą okolicę, aby nikt nas nie zaskoczył. No i to jest przepis na sukces. Jeżeli chodzi o szturm, to przy grze defensywnej tego taksa raczej bym rozstawił w okolicy jednego z M komów, aby dodatkowo właśnie tą sytuację, że tak powiem, zabezpieczyć, a wtedy możemy poświęcić więcej uwagi na skanowanie frontu, czy też drugiej flanki. No i ostatnia sprawa to jest kwestia tego, aby nauczyć się wyczuwać, kiedy musimy się uaktywnić, czyli kiedy musimy zostawić mawa i sami przejść do ataku lub obrony. Kiedy przeciwnik podszedł już na tyle blisko, że jest bezpośrednie dla nas niebezpieczeństwo, albo kiedy nasi nie radzą sobie z atakiem albo z obroną i trzeba wspomóc ich na którejś z flank. To oczywiście przyjdzie nam z doświadczeniem i kiedy nauczymy się dobrze z tego zestawu korzystać, to uwierzcie mi, że sprawia to naprawdę dużo frajdy oraz w bardzo dużym stopniu pomaga naszemu zespołowi w odniesieniu zwycięstwa. Jest to zestaw, który idealnie pasuje do klasy, w końcu to jest zwiadowca, a nie snajper, tak jak traktuje go większość graczy. I pomimo tego, że po broń sięgamy niezwykle rzadko albo w ostateczności, to zarówno liczba fragów, jak i zdobytych punktów może nas bardzo miło na koniec rundy zaskoczyć. Ostatnia uwaga, jedyna taka krytyczna, powiedziałbym, to jest kwestia tego, że M A V bardzo dobrze się przydaje, ale nie w liczbie pięciu na zespół. Jeżeli widzimy, że ktoś już go używa, to postarajmy się wykorzystać informacje, które nam przekazuje na linii frontu, a nie latajmy M A V-em razem z nim, ponieważ będziemy się dublować i tak naprawdę nie będziemy przynosić żadnej korzyści zespołowi, a tylko go osłabimy przez to, że kolejny zawodnik będzie grał pasywnie. A więc, moi drodzy, wypróbujcie sobie taki zestaw, powiedzcie, co wy o tym sądzicie, jakie wasze są doświadczenia. Jeżeli materiał się wam spodobał, jak zwykle zlajkujcie, subskrybujcie, dodajcie portal do ulubionych. Na koniec jeszcze raz chciałbym przypomnieć o konkursie, którego zasady podlinkowuję w opisie, a tymczasem odmeldowuję się i do następnego razu z tej strony Miniu z P T F O kropka P L.